Zadanie dziesiąte z matury dwa tysiące dziewiętnaście to jest ostatnie z serii trzech y, zadań, które dotyczyły tego pięknego tutaj wykresu funkcji kwadratowej, y, gdzie było podane, że wierzchołek tej funkcji to jest, ma współrzędne dwa minus cztery, a miejsca zerowe to zero i cztery. Tu jest cztery, tu jest zero. Sprawdźmy, o co chodzi w zadaniu dziesiątym. Mamy wyznaczyć oś symetrii tego wykresu. Oś symetrii. Parabora, parabola jest symetryczna i oś symetrii, czyli tam, gdzie moglibyśmy złożyć tę parabolę i by się tak pokryła, takie lustrzane odbicie. Oś symetrii tutaj pionowa jest taka tu. To jest ta oś symetrii. Może właściwie, żeby było ładniej, e, zaznaczę ją używając linijki. O, proszę bardzo, tu jest ta oś symetrii. I teraz, jaka, jaką liczbę tutaj widzimy? Tutaj jest liczba dwa, ona jest zaznaczona na wykresie. Równanie takiej pionowej mm, linii jest właśnie zdefiniowane przez tę liczbę, gdzie ona przechodzi, przez dwójkę. Ale spójrz, jest pułapka. Mamy dwie odpowiedzi, w których występuje dwa. Y równa się dwa i x równa się dwa. Także dlatego y, trzeba być tutaj y, uważnym, no, którą wybierzemy. No a co ta liczba tutaj reprezentuje? Na której ona osi jest zaznaczona? Ta linia przechodzi przez x równego dwa, więc takie jest równanie osi symetrii. Zawsze x równy dwa, czyli ta odpowiedź jest prawidłowa. Y równy dwa byłby tu. Tu jest y równy dwa i tu wszędzie jest y równy dwa, więc tu jest linia o równaniu prosta o równaniu y równe dwa. Proszę bardzo. To by było y równe dwa, a nas interesuje x równe dwa, więc to jest odpowiedź prawidłowa. X jest równy dwa. Takie jest równanie osi symetrii. Ale dajcie mi znać w komentarzach, jeżeli macie jakieś pytania.